Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu magazynu informacyjnego nadawanego z Wielkiej Brytanii. Zanim jednak zaczniemy, przypominam o subskrybowaniu tego kanału, jeśli nie chcecie ominąć kolejnego wydania. W dniu dzisiejszym poruszymy kwestię problemu, który mamy w obecnej chwili na świecie. W związku z tym będziemy mieli za chwilę rozmowę z gościem zdalną, który opowie nam co nieco o swoich, co nieco, albo zdecydowanie dramatycznych przeżyciach w czasie właśnie tej nieciekawej sytuacji. Ja pamiętam, że pierwsze tygodnie, kiedy to dotarło do Europy, te w praktyce właściwie z Chin, te, te, te całe problemy kryzysowe, no to był dla mnie szok. To był dla mnie szok, ja nie wierzyłem po prostu w to, co się dzieje. Myślałem, że to jest jakiś sen. Przecież zakaz wyjścia w Polsce był z domów praktycznie, dosyć szybko, w miarę szybko podjęty. Samochody jeździły po pustych ulicach policyjnej i straży miejskiej z megafonami, żeby zostać w domu. To były sceny jak z jakiegoś horroru, jak z jakiegoś filmu. Grozy, ale to się działo naprawdę. Ludzie kupowali na gwałt żywność, napoje, papier toaletowy, maski. Brakowało tego wszystkiego. Także taka dosyć naprawdę sytuacja nieciekawa i nieciekawą sytuację właśnie również miał nasz gość. Dzisiaj porozmawiamy z naszym gościem. Już za chwilę spróbuję się połączyć wizualnie. O, halo, halo, czy mnie słychać?
Tak, halo, dzień dobry.
Witam, witam, dzień dobry.
Przed naszymi ekranami Ewa, która opowie nam sytuację, no jak jej się to w życiu osobistym odbiło, ta cała sytuacja z tą zatrważającą sprawą. Więc spróbujmy od początku. Na początku po prostu wyleciałaś z Wielkiej Brytanii, z Walii dokładnie, tak? Sobie wyjechałaś na lotnisko, żeby wylecieć do, do Polski. To było lotnisko, z tego co wiem, Bristol. I tam wszystko przebiegało normalnie, tak?
Tak, wszystko przebiegało normalnie. Normalnie nic na lotniskach się nie działo, żadnych maseczek, żadnych rzeczy. Po prostu zwykłe, zwykła odprawa, jak zawsze, bez żadnych problemów.
No, no i, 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 i wyle, wyleciałaś, wyleciałaś i wylądowałaś, lot bez problemu, wylądowanie bez problemu. W Polsce też na lotnisku nie było żadnych oznak
<clears throat> Tak, żadnych oznak, żadnych oznak kryzysowych.
kryzysowych.
Po prostu tak jak zawsze, bez problemu. Nic nie...
No, no. A potem, potem, potem miałaś, bo wyleciałaś na nie wiem, na, na ile dni?
Wyleciałam na dziewięć dni.
Na dziewięć dni wzięłaś sobie po prostu urlop i, i, i się na kilka dni przed wylotem dowiedziałaś, że, że
Tak. I po prostu na trzy dni przed wylotem ogłoszono wszędzie, w telewizji czy tam w radiu, że zamykają lotniska i nie ma żadnych wylotów. To był
tak, że w ogóle Polska jakby granice zamyka, czy coś takiego, żeby nie można było wjechać i wyloty, wszystko wstrzymane. To szok był.
No tak, po prostu przeżyliśmy wszyscy szok, bo mnóstwo ludzi miało bilety kupione.
Nie, nie wiedziałaś na jak długo. To to było na początku na, na kilka dni, tak? Potem przekładali to i przekładali w kółko te zamknięcie i w końcu praktycznie doszło do tego, że przesiedziałaś yy, przymusowo chyba ze yy, ile długo? Kilka miesięcy.
To trwało cztery miesiące.
Cztery miesiące ban na, na wylot z powrotem do, do rodziny, do, do Wielkiej Brytanii. A, i, i praca, i wszystko zostawione. A, a Czyli co, ale w Polsce chyba była taka sytuacja wtedy, że nie można było nawet wychodzić z domu, tak?
Tak, nie można było wychodzić, nie można było się spotykać z rodziną, z przyjaciółmi.
To takie nie do końca na początku zapowiadały się udany te, ten yy, yy, urlop, bo byłaś zmuszona praktycznie siedzieć w domu i nie odwiedzać swoich polskich w Polsce znajomych.
Tak, pierwsze, pierwsze dni, no tak. Chociaż te pierwsze dni były udane, bo jednak udało się
No, no, no.
odwiedzić co niektórych, ale
Ale to się dopiero, no właśnie, zaczęła się rozkręcać, jeszcze miałaś plany, a tu nagle...
tak.
A jak, jak rozłąka z rodziną?
No, no wiadomo, że jednak się tęskni za rodziną, no ale mieliśmy możliwość e, zobaczenia się przez Skype'a, porozmawiania. Także no, widzieliśmy się, ale jednak no rozłąka.
To, to nie jest to samo jednak, tak, brakowało, tak, tego kontaktu fizycznego, obcowania z rodziną na miejscu.
Tak, dokładnie. Tak.
No, no, no technologia trochę pomaga w takich sytuacjach rozłąkowych, bo to są i es em esy, telefony, maile, Skype'y, można się zobaczyć, no ale cztery miesiące to już nawet to chyba nie wystarcza, prawda? A jeszcze chciałem tylko wspomnieć, aha, na początku jak się odwiedzaliście, to, bo to jednak cztery miesiące to kawał czasu i taki można powiedzieć, że był taki schemat działań w Polsce. Na początku to taki wszyscy bardzo rygorystycznie chyba przestrzegali dystansów. W ogóle był zakaz odwiedzania się, ale jak już się odwiedzało, to faktycznie tak.
Tak, tak. Nikt się... Ale to po jakimś czasie faktycznie. To nie było, że był zakaz i się ludzie odwiedzali. Nie, wszyscy raczej siedzieli w domach, no ale po jakimś tam, nie wiem, czasie to już rząd stwierdził, że można wychodzić, ale trzeba mieć, zachować dystans i maski mieć założone. Także no,
No, no, no w Polsce wiadomo, więcej jest takiego sensownego, logicznego działania niż w Wielkiej Brytanii pod tym względem. A potem w końcu nadszedł ten wielki dzień powrotu do domu, lotniska otwarte i z tego co słyszałem, pierwszym lotem.
tak, pierwszy, udało mi się na pierwszy lot przebukować bilet, także bez problemu. No ale no co, na lotnisku faktycznie bardzo mało ludzi. Naprawdę, to nie to samo lotnisko. Wszystko pozamykane, wszystkie sklepy.
Ile ludzi było w samolocie łącznie?
No jak policzyłam, to było trzydzieści osób dokładnie.
trzydzieści osób, tylko to szokujące, że pierwszy, pierwszy wylot praktycznie i trzydzieści osób. Czy to było spowodowane takimi restrykcjami, które narzuciło lotnisko lub sam prze, przewoźnik czy, czy też yy, po prostu ludzie bali się
Wydaje mi się, że
takiego tłoku w samolocie?
wydaje mi się, że ludzie chyba trochę się bali, ale też może nie było tyle chętnych do powrotu. No trudno powiedzieć, bo no, miejsc było sporo i tylko z tego co wiem, to miały być co drugie miejsce miało być zajęte, czyli powinna być połowa zajętych miejsc, a było tylko trzydzieści. Także wydaje mi się, że
No, no, to, to było, to w sumie było dobrze, że, że nie, nie, nikt koło ciebie chyba nie siedział, prawda?
tak, były może.
<laughs> Każdy miał swój, swój przedział e, w miarę szeroki. Ale wylot, wylot powrotny do, do Wielkiej Brytanii chyba był utrudniony dodatkowo, ponieważ Wielka Brytania nałożyła kwarantannę akurat na powroty z Polski również i trzeba było biurokrację jakąś tam się bawić, prawda?
Tak, tak, tak.
Jak to wyglądało?
No trzeba było ze strony internetowej pobrać formularze, które trzeba było wypełnić. Trzeba było przedstawić przy, przy powrocie, przechodząc przez bramki w Bristolu, trzeba było pokazać, że ma się ten taki jakby zdrowotny taki formularz, coś tam health safety.
No, no, jakoś tam te, te, tak, tak. Yy, takie troszeczkę to jest utrudnienie dla podróżnych, że muszą się bawić w wchodzenie na jakąś stronę i wypełniać. Z tego co słyszałem, to wypełnianie nie było aż tak proste. Wtedy przynajmniej.
Tak,
Potem trzeba to zadbać, żeby to wydrukować praktycznie. No doszły do mnie informacje, że to dosyć było takie zacofane, ponieważ zamiast jak przy, przyleciałaś do, do Wielkiej Brytanii już to kontrolerzy graniczni właśnie chcieli widzieć ten wydruk.
tak, chcieli widzieć.
I zaskakuje mnie, czy tam była możliwość pokazania jakiegoś kodu kreskowego w telefonie, oni to skanowali po sprawie, czy trzeba było ten papier fizycznie im podać?
No raczej trzeba było ten papier pokazać fizycznie, bo nie widziałam, żeby ktoś jakoś tam ten kod pokazywał w telefonie.
Tak, tak, z tego co wiem, nie było takiej w ogóle opcji w telefonie, przynajmniej wtedy, żeby y, y, jakiś kod po prostu się wyświetlił, ktoś skanuje i rozpoznaje ciebie, faktycznie identyfikuje, że to ty masz wypełniony formularz. Jakoś to wszystko elektronicznie do sprawdzenia jest, tylko trzeba było, jak za króla świeczka, że tak powiem, podać im papier, gdzie kontroler graniczny takich papierów w rękawiczce dotyka setki, tysiące z różnych lotów I ty, tymi rękawiczkami oddaje twój nieskażony papier z powrotem i ty potem musisz to wziąć w ręce i, i się zarażać praktycznie.
Tak,
I to samo z dowodem osobistym czy paszportem. Więc to jest trochę takie, niby dbają na lotniskach o twoje bezpieczeństwo antywirusowe, a jednocześnie praktycznie sami powodują być może twoje zarażenie poprzez właśnie, że tą rękawiczką skażoną po tysiącach ludzi podaje ci dowód, paszport i, i ten cały nieszczęsny wydruk z powrotem, więc trochę to takie bez sensu, prawda?
Tak. No prawda, prawda.
Papier, który miał zapewnić tobie i innym bezpieczeństwo niezarażenia się, właściwie może spowodować twoje zarażenie się. Paradoks kompletny, no ale to tacy są właśnie <laughs> Brytyjczycy, niezbyt logicznie do spraw niektórych podchodzą, moim zdaniem. E, chciałbym jeszcze wspomnieć o, o, o pewnej e, pielęgniarce, którą e, spotkałaś, jakąś tam znajomą, czy co to, jak to wyglądało?
Taka w sumie znajoma, nieznajoma. Ja jej tak za bardzo nie znam. Ona mnie zna z widzenia. No ale tam jakoś się tam spotkałyśmy. No i właśnie mówiła, że wie, ona jest pielęgniarką w Wielkiej Brytanii. I właśnie mówiła, że w szpitalach wcale nie, nie są przepełnione szpitale ludźmi chorymi na COVID.
A u niej, u niej w szpitalu ilu było takich pacjentów zarażonych?
Tak, u niej w szpitalu było tylko dwóch pacjentów, także to jest aż szokujące.
Z czego ona w ogóle nie miała kontaktu z żadnym z nich prawdopodobnie, tak?
Tak, tak, właśnie.
Więc właśnie wspominam o tym, ponieważ jak już mówiłem w poprzednich wydaniach, odcinkach, uznałem, że to oklaskiwanie, taki ten zwyczaj oklaskiwania służby zdrowia N H S w Wielkiej Brytanii jest po prostu przereklamowany, jest trochę nad wyraz, bo ci ludzie nieraz nie mają nic wspólnego w ogóle z osobami zarażonymi, a cały szpital się oklaskuje, całą służbę praktycznie tylko dlatego, że gdzieś tam w szpitalu był jeden czy dwa wypadki.
No to
Także trochę to takie e, dziwne. Dobrze, no to dziękuję za rozmowę.
dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy przy innej okazji. Miłego dnia. Ja się tu spróbuję rozłączyć jakoś.
Dziękuję.
E, dobra, to na razie. Ok, udało mi się rozłączyć. Tak, proszę Państwa.
Jeszcze tylko dodam, co nie było powiedziane w czasie połączenia, że moja rozmówczyni miała dodatkowy problem, ponieważ w tym właśnie czasie, w tym właśnie okresie, i to całkiem w zasadzie w miarę na początku, mama trafiła do szpitala. Też było podejrzenie właśnie zarażenia się. No ale okazało się, że to była zupełnie inna przyczyna. Odwiedziny w szpitalu oczywiście były praktycznie niemożliwe, ponieważ nikt nie był wpuszczany do środka przez, przez tą sytuację w Polsce wtedy. I, i jest, jest, jest to dodatkowy negatywny psychologiczny bodziec do, do tego wszystkiego, co się wydarzyło. Także naprawdę nieciekawy urlop, mimo że długi. A jakby tego było jeszcze mało, na domiar złego, Ewa po powrocie do domu, do rodziny była zmuszona oczywiście przebywać obowiązkową kwarantannę czternastodniową, czyli nie mogła ryzykować wychodzenia z domu, ponieważ w razie kontroli mogłaby oczywiście zapłacić karę i również była zmuszona przebywać w domu przez najbliższe czternaście dni. Również oprócz tego mm, oczywiście jakieś środki mm, zalecane dystansu z domownikami przez okres właśnie czternastu dni, który jest trudny, mm, ciężko do zaakceptowania, do wykonania takiego samoizolacji również z domownikami w domu. E, tak więc tak to wyglądało. Ludzie mają naprawdę niewiarygodne sytuacje związane z tym kryzysem. O wielu sytuacjach nie wiemy. Wiele sytuacji jest takich, że można by na podstawie nich pewnie napisać książkę i zrobić niezły film. Ludzie, ludzie mają różne, różne przygody przez, przez takie, takie, takie właśnie problemy. Ja już nie będę Państwa zanudzał. Przypominam o tym, żeby subskrybować kanał, jeśli nie chcecie przegapić kolejnych wydań. Do zobaczenia następnym razem.